Siema, jestem Maciek, witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. Tym razem robimy poradnik do heela. Jak już pewnie wiecie, heel jest to whip, tylko że w drugą stronę i wypychamy go przednią nogą i w przeciwieństwie do whipa nie robimy go z hopa. Znaczy jak to woli, ale moim zdaniem łatwiej jest go robić z bunny hopa, bo wyżej lecicie, a kręcicie w drugą stronę. No to dobra, zaczynamy go uczyć, katować. No to heela najlepiej katować jest na banku, bo z flatu niektórym może być na początku ciężko, jak ktoś nie ogarnie dobrego wybijania się. No i tak, żeby ogarnąć heela, musicie się nauczyć tak samo jak w whipie tego ruchu, tylko że w przeciwną stronę. Całą stronę co whipa, tylko kręćcie rękami w inną stronę i wam wychodzi. Fajnym ćwiczeniem do heela jest wypychanie go z jednej, najlepiej przedniej nogi na flacie. I te ćwiczenie wygląda o tak, że jedziecie, z tylnej nogi wyskakujecie z bunny hopa, kręcicie i łapiecie. No, tylna noga do góry, kręcicie, łapiecie. Jak ogarniecie, jak wypychać to z jednej nogi i lądować na dwie, to próbujcie to wybijać już z dwóch nóg i lądować jakoś w miarę równo z dekiem. Chyba że, chyba że bardzo dobrze to ogarniacie, to próbujcie od razu na dwie. Tak jak już mówiłem, najlepiej katować go jest na bęku. I na bęku fajnym ćwiczeniem jest o te, które właśnie teraz wam pokazuję. Jeśli ogarniecie te ćwiczenie w miarę dobrze, czy tam nawet bardzo dobrze, próbujcie wypychać go dwoma nogami. Nie przejmujcie się, że na początku ląduje wam już on jakoś nad piętami, na nogę, czy choćby o tak jakoś. To wszystko da się wyćwiczyć i na pewno jeśli będziecie powtarzać te ćwiczenia przez dłuższy czas, to go skleicie. No i w sumie, no i to tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, jakiś miły komentarz. No i siema.